Dlaczego o mały włos, a nie wyjechałbym w trasę? Co się stało, że nie mogłem w nocy spać? Jak się zaczął mój tydzień? O tym w tym odcinku. Zapraszam na przejażdżkę ze mną. W zeszłym tygodniu, w czwartek było święto wyzwolenia, jedenastego jedenastego, a mnie udało się, znaczy tak poprosiłem w firmie, żeby zjechać w środę, żeby zjechać w środę z trasy i tak mi ładnie ułożyli trasę, że z Włoch pojechałem przez Niemcy z weekendem, ale już we wtorek byłem w, w domu. Tam jeszcze potem parę do Breli, ale generalnie we wtorek wróciłem z tej długiej trasy. A... I mówię, będzie długi weekend, spędzę go tak jak chcę, będzie fajnie. No i spędziłem go w łóżku z anginą. Nie, angina to nie jest Włoszka żadna, ani Polka. To jest ktoś, kto wymagał ode mnie tylko lekarstw i innych syropów z cebuli. No a zacząłem się stawiać na nogi, bo dostałem załadunek w niedzielę. O mały włos bym nie pojechał, to niewiele brakło. Tak się źle czułem, że nie byłem w stanie jechać. No, ja nie byłem w stanie chodzić prawie, tak mnie mdliło. I o mały włos bym nie pojechał w trasę. Ale przyszła niedziela, no i w tą trasę pojechałem. Znaczy, najpierw się pojechałem załadować i pojechałem sobie grzecznie w trasę. Dojechałem tylko do Brna.
Tam Lulu. Poniedziałek rano, strzał z klucza rano. Zatrzymałem się o pierwszej w nocy, przed pierwszą. Bo dopiero o dziesiątej rano mogłem ruszyć. To takie rano to ja lubię, bo się wyspałem przynajmniej. No i ruszyłem. Minąłem. Dojechałem do końca Czechów, wjechałem do Austrii. Minąłem zakichany, zakorkowany Wiedeń. Minąłem pierwsze górki. Wjechałem na Paka. Taka dość wysoka góra, gdzie dwadzieścia kilometrów ponad cały czas pod górę się jedzie. No i zasuwałem, zasuwałem, zasuwałem. No i wjechałem na tego Paka i na zjeździe tam jest taki długi tunel, najdłuższy na całej trasie do Włoch, jadąc autostradą A dwa. Autostrada A dwa to jest między Wiedniem a, a, a Udine, Wenecją, tak powiedzmy. No to jest ta trasa tam na Graz, Klagenfurt. I wjechałem w ten tunel i w momencie jak wjechałem w ten tunel, strzeliła mi opona. A ja przeziębiony. Przejechałem jakoś przez ten tunel powoli w miarę, ale i tak zmuciło mi, zmieliło oponę. Zresztą sami zobaczcie. No i zjechałem sobie za tunelem na margines. Tam jest zawsze na, yy, za tunelami jest on duży, więc można się ładnie schować. Nie stoi się tak blisko drogi, jest bezpieczniej. No i zjechałem. To nie miałem wyjścia. I patrzę na termometr, jeden stopień. No ja kurde, no nie dam rady. Ja po prostu ledwo wychodzę dopiero z, z, z choroby, jeszcze kaszlę, a, a mam jechać z tą oponą? Nie dam rady, po prostu nie dam rady. Zadzwoniłem do firmy i powiedziałem, słuchajcie, no jestem chory, przeziębiony. Nie ma bata, żebym w tej temperaturze przez dwie godziny na przykład wymieniał koło. Nie ma takiej opcji. Dobra, wezwiemy ci serwis. Okej. Dzwoń do szefa serwisu. Dzwonię do Marcina, fajny chłopak, od razu, mimo że późna pora już w sumie, bo po pracy był, zaczął działać. No i zaczął dzwonić do serwisu Goodyeara.
I dał mi cynk, że no tak do trzech godzin nawet może trwać, zanim przyjadą. Mówię, ja pierdzielę, to ja dojadę do tych Włoch, już będzie noc, no i zaś będę miał problem z parkingiem. No ale dobra, poradzę sobie, trudno. Trzy godziny, no trzeba poczekać, to trzeba. No ale to nie takie kolorowe, jakby się wydawało. Okazało się, że kraj, Austria, bardzo poukładany, konkretny, rzeczowy, wszystko jak należy. Ale serwisy w promieniu stu kilometrów wszystkie odmawiały przyjazdu. Większość w ogóle odmówiła, powiedziała, o nie, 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 w tamtym miejscu na autostradzie nie zabieramy się za to. Jak mobilny serwis może powiedzieć, no nie przyjadę, no słuchaj stary, no fajny jesteś, masz nowe Iveco, ale my to mamy w dupie, nie przyjedziemy. No i, i większość odmówiła. Powiedziała, nie, nie przyjedziemy. Po trzech godzinach, czy ponad trzech godzinach, piszę do Marcina, Marcin, da się ich jakoś pogonić? On mówi, na razie to nikt nie chce przyjechać. Mówię, co ty gadasz? No, szukam. W końcu dostałem informację, że jest, znalazła się firma, która przyjedzie mi wymienić koło. Mówię, super. Będzie po szóstej rano. Jak po szóstej? Jest siedemnasta trzydzieści. Znaczy nie, to już była dwudziesta. Po dwudziestej. Eee, czy dwudziesta pierwsza nawet. I on mówi, no nie da rady wcześniej, nie? Nikt nie chce przyjechać. To jest jedyna firma, która powiedziała, że przyjedzie, ale dopiero rano. Mówię, no ja pierdzielę. I w tym momencie przyjechała policja. Pyta się, co jest, panie? Mówię, panie, kapeć jest. Gdzie? Pokaż, bo nie widzimy. No ciemno jest, to nie widzicie, nie? Poszedłem, pokazałem im, okej. A gdzie jest opona? No tam jest, jest na feldze, ale tak trochę z tyłu. Aha, okej. No dobra, potrzebujesz pomocy? Mówię, nie, już ogarnięte, czekam na serwis. No dobra, jakbyś musiał wyjść z auta, to w kamizelce. Mówię, oczywiście, że w kamizelce, mam ubraną odblaskową. To jest moje bezpieczeństwo, mam świadomość. Panowie, dzięki, jest okej. No i pojechali. A no zamknąłem dobę, znaczy pracę, tak, w Tacho i stwierdziłem, co mi zostaje. No, nie będę siedział, skoro mają być rano, no to muszę być wyspany, no, idę spać.
Ale tak, zapewniam was, nie jest to komfortowe spać na autostradzie. Cały czas, no do pewnego momentu, bo tam potem już się trochę uspokoiło, ale jeździły auta, ciężarówki, kołysało mną, mówię, no kurde, nie zasnę, nie? Znaczy, w normalnej sytuacji, jak jestem zmęczony, to ja bym zasnął szybciutko, bo mi to nie przeszkadza. Ale jak człowiek jest chory, jeszcze pod... zestresowany tym, że kurde, czas ucieka, trzeba dojechać, no to tak nerwy plus to, plus te kołysanie, no i nie miałem zasnąć. Po prostu nie miałem zasnąć. W końcu mi się udało zasnąć, spałem dwie godziny, obudziłem się, potem godzinę nie mogłem zasnąć, potem spałem godzinę, potem znowu się obudziłem godzinę, nie mogłem zasnąć, potem pół godziny spałem, potem znowu godzinę nie spałem, takie rwane, że obudziłem się, jakbym w ogóle nie spał. A w nocy ktoś przyjechał, powiem, że Asfinag, bo oni się zajmują autostradami, obłożyli mnie dookoła pachołkami, żeby już z daleka było widać, że stoję. No ale stałem też na awaryjnych, bo policja powiedziała, żebym ich nie wyłączał. Mówię, no oczywiście, że nie będę wyłączał. Cały, całą noc stałem na włączonych awaryjnych. Fajnie, bo się żarówki na szczęście nie wypaliły. No i ustawiłem sobie budzik na szóstą rano. I przyszła szósta rano. Zadzwonił. Ale i tak już nie spałem od godziny. Jak już wiecie. Ale mówię, no nie, no to już, już nie będę leżał, bo przyjedzie, to mnie zaskoczy. A ja rozespany, nie? No dobra. To w takim razie ubrałem się i czekam. Szósta pięć, szósta piętnaście. Zrobiłem sobie trzy lekcje włoskiego. Szósta czterdzieści pięć przyjechał. Bardzo miły pan. Nie wiem, czy źle spojrzał na rejestrację, czy wiedział, dokąd jadę. Ale do mnie buongiorno. Okej. Nie mam włoskich rejestracji, no ale buongiorno. Pytasz, czy mam zapasowe koło? Mam. Gdzie? Tam. Aha, okej. A da się podnieść naczepę, bo on nie wyciągnie koła inaczej, nie założy. Mówię, oczywiście, że się da. Podniosłem mu naczepę, powkładał tam podnośniki, wziął młot pneumatyczny, znaczy, no, klucz pneumatyczny, nie młot. Młotem to by to wyrwał. I odkręcił szybciutko koło, ściągnął, wyciągnął zapas, odłożył oczywiście wcześniej lewarki, te wszystkie rzeczy. A ja się grzałem, tak. No, zajęło mu to z pół godziny. Wymienił to koło.
I mogłem pojechać. Tam po pięćdziesięciu kilometrach się zatrzymałem, dokręciłem śruby jak należy. W sumie nawet nie musiałem dokręcać, tam tylko dwie delikatnie, minimalnie musiałem dokręcić, a reszta trzymała jak za ostro. No i tyle. I pojechałem. Ale firma usłyszała, moja szefowa: Bartku, pan jesteś chory, przeziębiony, pan kaszlesz. I tak pan nie dojedziesz już do Turynu. Mówię, no mogę nie dojechać. W takim razie do Wenecji. Kolega jedzie z Turynu, zamienicie się naczepami, pan bierze jego towar do Polski, a on wraca z tym do Turynu. Z tym moim towarem. No mówię, nie, no dam radę, ale nie dojedzie pan. No dobra, to jest argument. No dobra, no trzeba to trzeba. Ale tak ruszyłem, tak liczę, liczę. Mówię, kurde, dojadę do Turynu. To dzwonię do firmy. Nie, panie Bartku, pana zdrowie jest ważniejsze. Absolutnie. Proszę wrócić. Ma pan być zdrowy. To jest najważniejsze dla pana. No nie sposób się nie zgodzić z moją szefową. Absolutnie ma rację. Ale ja do tego jestem nieprzyzwyczajony, bo przez lata, gdzie pracowałem w koncernach dużych, nie jako kierowca, to tam dopóki ręki albo nogi nie urwało, to nie było czegoś takiego jak L cztery. L cztery raz w życiu wziąłem w poprzedniej firmie, siedemnaście lat pracy i L cztery miałem raz, jak miałem operowaną, operowane kolano i przez miesiąc nie umiałem chodzić. Łaskawie dostałem L cztery. Jeden, jedyny raz. Przez kilkanaście lat. We wcześniejszych pracach było podobnie, no nie chorowało się w ogóle. Więc ja czując się w obowiązku, wsiadłem w samochód i pojechałem. No ale szefowa mówi, no kurde, panie Bartku, no pan jesteś chory, nie możesz pan wracać. Musisz pan wracać, nie możesz pan jechać dalej. Ale mi to nie na rękę, no bo po pierwsze, wcześniejszy tydzień, bo większość przesiedziałem w domu, wiadomo, kierowca nie jeździ, zarabia mniej, sporo mniej. I teraz kolejne dni, dwa, ma mi wyrwać z życiorysu. No przestało mi się to podobać, bo to już jest tydzień niejeżdżenia, czyli dość spora część wypłaty mi odpadnie. Nie, no to mi nie pasi, no ale to przeziębienie. Ale czułem się już lepiej niż nawet jak wyjeżdżałem w niedzielę, już nie wspomnę o tym, jak się czułem tydzień wcześniej. Znaczy zeszły tydzień, tak? Powiedziałem szefowej, że ja się czuję na, na siłach, mogę jechać. Nie. Wow. A z kolega, którym się musiałem zamienić, też mówił, że ma jakiegoś lekarza umówionego. Eee, I byłoby mu na rękę wrócić, bo tak miał zaplanowane. Czyli jemu nie na rękę, mi nie na rękę, no ale wszystko krzyżuje ta choroba.
No cóż, nie wolno to nie wolno. Ale tak jestem godzinę od Wenecji i napisałem es em es a do szefowej. Czy siedzę w ciepłym domu, czy w ciepłej kabinie, to nie problem, tym bardziej, że rozładunek mam w hali. Wiem, bo już tam byłem nieraz. Więc nie będzie mi zimno, tym bardziej, że we Włoszech, no w tej chwili to spadła temperatura przez ten deszcz, ale przed chwilą było osiemnaście stopni. A jest szesnastego listopada. I ja mówię, no słuchajcie, no to... Znaczy piszę do szefowej, ja mówię, czuję się naprawdę lepiej. Kondycyjnie dam radę. Ja wiem, że kaszlę, jeszcze nie jestem do końca zdrowy, ale nie wysiedzę tego w domu, a zanim dojadę do Polski, mogę się już czuć bardzo dobrze. To nie ma sensu mnie ściągać. Po drugie, tracę kasę, po trzecie, załadunek w hali, rozładunek w hali. Czuję się na siłach. Panie Bartku, ale zdrowie jest ważniejsze. Jaką mam gwarancję, że, że panu się coś nie wydarzy? I napisałem do szefowej, naprawdę czuję się lepiej. Ja pani gwarantuję, że dam radę. Proszę mi zaufać. Dobrze, panie Bartku, niech pan jedzie. Dostałem wiadomość. Czyli nie muszę wracać do Polski. Normalnie fracht zrobię, wrócę w piątek, a nie w środę. I to jest dobra wiadomość. Przynajmniej dla mnie. Dla mojego kolegi pewnie też. Poczekaj, czekaj. Nie zmieniaj pasa jeszcze. I tak oto się stało, że jadę do Turynu. Także kapeć, choroba, opóźnienie, przepinka. No mogło być naprawdę źle. Ale wszystko dobre. Co się dobrze kończy, prawda? I tym oto akcentem kończę dobrze ten film. Trzymajcie się. Salve.